Zakład Górniczy Sobieski wydobywa węgiel ze złoża objętego obszarem górniczym o powierzchni 59 km2. Materiał surowy, zwany urobkiem, który trafia z dołu kopalni na powierzchnię, nie nadaje się do sprzedaży. Aby można było z niego uzyskać produkt handlowy, który zaspokoi oczekiwania odbiorców, należy go w odpowiedni sposób przygotować. To przygotowanie gwarantują technologiczne procesy przeróbcze. Dział przeróbki mechanicznej realizuje to zadanie poprzez przejęcie urobku z szybu i upadowej, klasyfikację i wzbogacanie urobku, klasyfikacja i załadunek produktów, oczyszczanie wód technologicznych i zagospodarowanie odpadów. Zadania te realizowane są w zakładzie za pomocą wielu procesów i urządzeń, które będziemy mogli zobaczyć podczas tego filmu. Węgiel surowy o uziarnieniu od 0 do 250 mm wydobywany jest szybem Sobieski 3, przedziałem skipowym oraz przenośnikiem taśmowym Glinna Góra. Na początku procesu cały urobek poddawany jest przesiewaniu na przesiewaczach, gdzie zostaje podzielony na klasę powyżej i poniżej 200 mm. Następnie klasa poniżej 200 mm jest rozdzielona na klasy ziarnowe od 0 do 30 mm i od 30 do 200 mm, która trafia do zakładów wzbogacania sortymentów grubych. Sortyment średni i gruby zostaje podzielony na produkty handlowe. Po wzbogaceniu i odwodnieniu węgiel zostaje podzielony na klasy handlowe. Produktami handlowymi, jakie powstają po procesie, są węgiel gruby 1 o największym uziarnieniu od 63 mm do 200 mm, orzech 1 o uziarnieniu od 40 mm do 100 mm, orzech 2 o uziarnieniu od 25 mm do 60 mm. Procesy załadowcze prowadzone są zarówno na wagony kolejowe, jak również na pojazdy kołowe. Zakład wzbogacania i odsiarczania miałów produkuje sortymenty miałowe groszek i jaret. Miał o uziarnieniu od 0 mm do 20 mm, groszek uziarnienie od 8 do 40 mm i jaret w klasie ziarnowej od 6 do 25 mm. Aby zapewnić nieprzerwaną produkcję oraz zachować parametry jakościowe oferowanych wyrobów, Zakład Górniczy Sobieski stawia na ciągłą modernizację i rozwój systemów sterowania i nadzoru procesów technologicznych do najwyższych dostępnych standardów. Zakład Górniczy Sobieski ciągle inwestuje w rozwój systemów sterowania działu przeróbki mechanicznej, ponieważ pozwala to na podnoszenie efektywności procesów produkcyjnych, minimalizowanie ryzyka wystąpienia przestojów w produkcji, a co za tym idzie, ciągły wzrost jakości oferowanych produktów.